Witajcie, moje imię Andrzej Mirczyng i ja lubię pokazać, jak NCD czyszczak używa. Tu jest jeden 3D czyszczak, widzimy tu nitkę plastika, kotu się tu do jednego ekstrudora, tu mamy jeden przykład ekstrudora, tu ten ekstrudor, tu się szczepli, ten plastik rozbieży i ten bicyte plastik się może tu do jednej formy przeciąć czyszczecz. To jest ten princip. Kiedy widzicie, tu mamy jeden czyszczak, który ma jedną platformę, kotuś o nasz Te šupljine je užitne, da bi jih plastične žile potem žežali na tej platformi. Jeli so tu ta naš šupljika, še v našem paži, da si mu rupomeme z svetim mudrim bančikom, tu mu gor zlipimo, a šeststo te plastike jo dere gor žežijo. Jeli je to čisto šoto, so to celo eno razsruko hodili, zasol v odščič. Zobiš mi čistše čmoli, jako prina trebimo filament, kot to že vidimo zaporožič.

A tu widzimy, że gdyby temperatura 190 stopni być, my mamy tu 101 na 7 a nie tylko będzie się to szoplić a północ górę. Haka się tą ekstrudą czopwy, my żeby ten filament zacząć, załóżmy tej rogi. A tu mamy mały siprał, blokuje blokował filament. Tutaj ma to swobodną stałą siłę, a filament a a to nutstykne. Ale my tak towar nutstykne ma ten filament, donieszmy tu. Šitem eksudoru na nosu ne vidimo začrvene filament v obežji. Do to smo bili, če šmili. Hateknemo filament tako do onut, do nič tu pri nosu ne vidimo začrvene plastike v obežji. A ne, ko vidimo začrvene filament v obežji. In tako daleko smo hotovi. Prosim, živite z postami na eksudor činč. Janesve distancija, ja, niso bližši do vadebja činč. Uživajte nekakšen šiprav, nekakšen krat. Niktom mamy platformę szczotwane, filament jest nudny, szczotwane, a yeah, prepare, to jest co jeszcze trzeba, gdzie kalibracja, potem możemy zacząć czyścić. Zobieżmy kalibrację zasady z czyścićaka, żeby mnie dominia, na prepare, czyli z czyściotryka, a dobimy najpierw jedną czyścićak na 0, sadzić, to jest home all, doużujemy, a niktom się czyścićak umieri. A pita 0 v koordinatističnem sistemu. In ko je še to hotovo, lahko z kalibracijo započet. Torej metemo na Prepare, a Level Corners. In uporabljamo za kalibracijo eno openo papira. In tukaj bi mi spodaj ekstrudora tipknili z mesta platforma ekstrudora. In mi vidimo, da se papir hibičta. In tu bi mi de to koleso tako dolgo vrčevč, da do ne bi šta papirja, ljudma, vi se je ne ostane. Litmawisa i Ryka że że nie ma się są one od swojej nie da się potem przeblisko, kiedy tron, a my nie możemy je A nie widzimy, że się ale my też czujemy, że mała rezystencja tu. Jeżeli mamy pierwszy ruch, to możemy na drugi ruch. A to czynimy ruch po Tak, 6 Teraz nasz czyszczak przygotowany a my możemy zacząć czyszczać K temu Potrzebujemy małego karty, gdzie się nasz czyszcz składany Tu SD kartę wklejmy do czyszczaka A już możemy czyszcz używać Użyjmy Print from SD Tutaj będziemy aktualizować Naszą listę tatayo. Mamy tyle jednego zapocznę, ento ale widzimy tylko zapocie cisczeć.